Bonjour à tout le monde, to znaczy dzień dobry wszystkim, nazywam się Kate Wame, a to jest kolejny odcinek naszego poradnika do Phasmophobii. Poradnika, w którym ja sobie gram grę i opowiadam o duszkach, opowiadam o przedmiotach, o mapce. W dzisiejszym odcinku mamy trzeci poziom nadal, bo po dwóch ostatnich. Ale co mi się udało doczytać, czy tam dowiedzieć, to, że już w poprzednim odcinku powinniśmy mieć aparat fotograficzny, czyli fotokamerę. Dodajemy go sobie tutaj idąc w prawo, klikając ten plusik tutaj na aparacie i add, jako że już mam dodany, no to nie będę go drugi raz dodawać. Więc co? No to nie ma na co czekać. Klikamy ready i start. Ridgeview Court, dzisiaj mapka.
We've arrived. Check
Dobrze, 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 dobrze.
before investigating.
Tak, dzisiaj mapka Ridgeview Court, także
Must have summoned the ghost with a
jak widzicie, duszek odpowiada tylko osobom, które są samotne. Nazywa się Eric Corrigan. I teraz patrzymy sobie na mapę i szukamy bezpieczników. Jak widzicie, na jakby parterze nie ma. Na tej mapie bezpieczniki mogą być w trzech miejscach. Tutaj na parterze po lewej stronie całkowicie to jest garaż. Tutaj w tym miejscu. Na tej ścianie. Albo w piwnicy pod schodami, ja to nazywam, czyli jak się schodzi z schodami tu, idziemy w prawo i od razu w prawo skręcamy to tutaj właśnie na tej ścianie. Albo też w piwnicy jest drugie miejsce na tej ścianie tutaj, czyli schodami w lewo. Więc zawsze jak mówię moim współtowarzyszom duszkowym, gdzie jest bezpiecznik, no to określam właśnie w piwnicy po prawej albo w piwnicy po lewej. No i wtedy wiadomo już, gdzie znajduje się ten bezpiecznik. Dobra, dalej. Zadania, jakie mamy. Parabolic mic, mikrofon, kadzidło i średnia sanity poniżej 25%. Ok, no niestety nie mamy robić zdjęcia duszka, ale poopowiadam Wam zaraz o aparacie. Także biorę latarkę, aparat i EMF-kę. Włączamy latarkę, wychodzimy z vana, włączamy EMF-kę. Dobra, idziemy do domku. Tup, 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 tup. Dzień dobry, panie duszku, jak się pan miewa, bla, bla, bla. Teraz tak, cyk. Dobra, włączamy sobie światło, żeby jak najdłużej w jasności być, żeby nam sanity za bardzo nie spadało. Tutaj mamy safe spota pierwszy, na wejściu jest. No i szukamy teraz kości, tak jak zawsze. I szukamy teraz przeklętego przedmiotu. Przeklęty przedmiot, Ouija board. On się zawsze tutaj w tym domku tutaj znajduje. I drzwi mamy otwarte. O, czy jest piątka?
Czy jest piątka, czy nie ma? Dobra, w każdym razie tak. Od razu robimy zdjęcie. Potrzebujemy zrobić interakcję. I tutaj możemy sobie wejść. Co mi fufasz, ty? Ja tu rozmawiam teraz. Przepraszam. Się wtrącę. Możliwe, że to jest piątka. Tak mi się wydaje, że to powinna być piątka. To w takim razie, skoro nam duszek przerwał, to ja szybko do vana polecę. Po ufałkę, żeby zobaczyć, czy nie było odcisków palców. W międzyczasie zaznaczę wstępnie MFK piątkę. No, ta MFK jest bardzo niedokładna. No. No, sądząc po wykresie, to była MF piątka. Dobra. To i co? Nocy? Nocy weźmiemy. Chyba, że temperatury może jednak. Dobra, potem przyjdę po nocy. No i mnie duszek wybił z rytmu tym fufnięciem, no. Aha, o aparacie wam opowiadam. Dobra. Czyli tak. Dobra, na razie sobie tutaj... Jest ten duch. Dobra, na razie tutaj zostawimy rzeczy. O, jest fingerprint, właśnie. Czyli teraz tak, naładujemy sobie i mamy zdjęcie odcisków palców. Okej, pięknie. Czyli mamy ultrafiolet. I zostaje nam Jinn, Goryo, Myling, Obake. Dobra, zaraz zobaczymy. Tutaj jest... Nie, czekaj się, w łazience jest. O, pisze. O, duszek nam się podpisał, więc bierzemy od razu aparat, który mam pewnie w ręce. I cyk, zdjęcie. I teraz tak, najważniejsze jest to, jak robicie zdjęcia, żeby być jak najbliżej rzeczy, której robicie zdjęcie, czyli w tym przypadku interakcji, czy tam duszka, pisma ducha, bo liczą się gwiazdki, które dostaniemy. Czyli takie... Proszę mi tu nie gasić światła, no. Duszek, daj sobie pogadać, tak? Dobra, my znowu ładuję odcisk palca, żeby zrobić zdjęcie. Ok, mamy interakcję, zdjęcie. Czyli skoro mamy zdjęcie interakcji, to znaczy, że nie mamy jeszcze zdjęcia tego odciska palca. Czyli opa. Czyli mogę go sobie naładować i ładny interakcja. Dobra, czekajcie, zrobiłam zdjęcie? Nie, zrobiłam zdjęcie. Teraz tak. Jest kilka rzeczy, które trzeba pamiętać, żeby zrobić zdjęcie. No co za upierdliwy duszek. Czekaj, jak się to... Dobra, co to? Dobra. O i teraz dlatego nam się przydaje wiedza, gdzie znajduje się bezpiecznik, bo jak nam duszek wyłączy bezpiecznik, to się robi ciemno, a lepiej się rozmawia, jak jest jasno. No i podchodzimy sobie do takiego bezpiecznika i włączamy, przełączamy wajchę. No, zaraz mnie szlag jak się trafi.
Co to jest za duch w ogóle? Writing. Myling? Myling tak upierdliwie gasi światło? Dobra. I tak. Teraz bardzo ważna rzecz. Ja może wyjdę stąd. Czekajcie, bo gdzieś drzwi dotknę znowu. Sobie jeszcze chcę potwierdzić tę moją piątkę. Dobra, teraz ładuję odciski palca. I mamy piękne zdjęcie fingerprintu. Dobra. Wychodzę na chwilę z domku, żeby mnie tu nic nie rozpraszało. Ok. Czyli teraz tak, opowiadając o tych zdjęciach. Kamera, czy tam aparat fotograficzny ma to do siebie teraz, że ma nieskończoną ilość zdjęć. Czyli możemy nacykać tych zdjęć 500, 600, ile chcemy. Ale co najważniejsze, liczy się 10 pierwszych zdjęć, bo one wchodzą nam do książki. Czyli 10 pierwszych zdjęć wchodzi nam do książki. I teraz tak, każde zdjęcie ma jakieś gwiazdki, określoną ilość gwiazdek. To są 3, 2 albo 1. I teraz za taką gwiazdkę to jest określona ilość pieniędzy, przy czym jak widzicie, tutaj mamy różnie podpisane, nie? Jest interakcja, jest fingerprint, jest fingerprint, jest Ouija board, jest fingerprint. I teraz tak, każde takie zdjęcie wpada w jakąś kategorię. Znaczy, no, fingerprint i footprint, no to w sensie te podpisy. I teraz tak. Zdjęcie interakcji jest warte $5, czyli 5 expa, pod warunkiem, że będzie trzygwiazdkowe. Jeśli nie, no to jest odpowiednio albo 2, albo 1, w zależności od ilości gwiazdek. Czyli chodzi o to, żeby zdjęcie było jak najlepiej wycentrowane, tak? Czyli tutaj mamy zdjęcie interakcji. Jest, widzicie, że na samym środeczku znajduje się obiekt. Tak samo tutaj interakcja. Najczęściej jak dotyka drzwi, to najczęściej najlepiej jest zrobić właśnie tak mniej więcej w centrum tych drzwi. Wtedy się to łapie jako trzygwiazdkowe. Albo w ogóle tak trochę pod skosem, żeby całe drzwi złapać, wtedy też będzie trzygwiazdkowe. Tutaj mamy zdjęcie odciska palców, odcisków palców, nieważne. I to zdjęcie również jest warte 5 expa. Czyli tak, tu mamy 5, 10, 15, 20, 25, 30. Już 30 expa zarobiliśmy.
Teraz Ouija board też jest warta 5. Czyli 35, tak? Mamy 2, 4, 6, 7 zdjęć. Zostało nam jeszcze miejsce na 3 zdjęcia. I teraz tak. Musimy sobie znaleźć kość, bo tak zdjęcie kości jest warte 10 dolarów, czyli 10 expa. Plus oczywiście zbieramy taką kość ze sobą. To również jest warte. Możemy tutaj zrobić jeszcze zdjęcie. A jak wiadomo. I jeszcze jedna rzecz, której byśmy chcieli zrobić zdjęcie, która też jest więcej warta, która w ogóle jest najwięcej warta. Znaczy mówię rzecz, ale tak naprawdę to jest sam duszek. Można też zrobić zdjęcie ducha. Wow, ale teraz lagi, przecinki. Dobra, nieważne. Można zrobić zdjęcie samego duszka. I zdjęcie takiego duszka to jest warte 20. Więc to się bardzo opłaca. Teraz tak, jeszcze w... Czyli mamy zdjęcie duszka jest warte 20. Zdjęcie kości jest warte 10 plus zabieramy kość, która jest warta 25. Potem będzie... O, właśnie. Kurde. Czekamy na duszka, czy robimy zdjęcie? Bo zdjęcie tej brudnej wody, to jest właśnie brudna woda, ono też jest warte 10, czyli jest też wyżej punktowane niż interakcja. No bo to jest... O, dobra. Potwierdzenie, że gdzie ty mi tu klikasz to? Się uspokój. Za duszek wredny. Jak z MF-ką chodzić, nie? Gdzie on mi to kliknął? Tu? Tu, lampę. Lampę kliknął. Proszę to zgasić. Światło trzeba oszczędzać. Czy coś. Tak. Więc teraz... Co tu mrygasz znowu? Dobra. I wszystkie... Aha, jeszcze jest krucyfiks, czyli zdjęcie krucyfiksu, który został spalony przez ducha. Też jest warte 10, natomiast cała reszta, czy interakcje, czy nie interakcje, to one są warte już 5. Więc pamiętajcie, że kasa równa się exp, więc warto wziąć pod uwagę to, żeby sobie zostawić właśnie jedno zdjęcie na ducha. Ja nie zrobiłam, żeby... W sensie nie zostawiam tego miejsca, bo chyba nie będziemy przedłużać, skoro mamy już duszka.
I tak się jeszcze zastanawiam, co bym wam mogła opowiedzieć. Oprócz tego, że Myling jest bardzo ciekawym duchem w sumie. To też możemy. Bo Myling jest bardzo cichym duchem. Generalnie tak, możemy sobie w nim poczytać. Myling, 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 16. No właśnie. Kurde, wystraszył mnie, myślałam, że to jest atak już. A ten się zbił. Właśnie słyszeliście, nie? Takie dyszenie do ucha, ledwo co. To jest właśnie jedna z umiejętności Mylinga, ale Myling ma to do siebie, że on jest bardzo cichy, tak? Bardzo cichy podczas ataku. O co chodzi z cichy podczas ataku? To wcale nie chodzi o to, że go nie słychać, że sobie dyszy, czy że mówi where are you i tak dalej. Nie, chodzi o jego kroki. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Jak będzie atak, to ta latarka zacznie migać w pewnym momencie, jeżeli duszek będzie odpowiednio blisko. I Myling ma to dość... Szlag mnie trafia. Ten mi przerywa ciągle, no co za duch. Czyli jeżeli duch, powiedzmy, będzie w tym miejscu, w którym był teraz, nie? Co za... Ja naprawdę mam taką minę, tak mi przerywa, że to się po prostu nie da. W każdym razie. Dobra, wejdziemy sobie do safe spota. Czekajcie, mam przecież ufałkę. Dobra, wejdziemy sobie do safe spota. No i teraz latarka zacznie mrugać w pewnym momencie, jak duszek będzie odpowiednio blisko. I jeżeli każdego duszka słychać, w sensie jego kroki, słychać poza, w momencie zanim zacznie się w ogóle ta latarka mrugać, to mniej więcej wiadomo, gdzie jest. Tak Myling będzie bardzo cichutko chodził i nie będzie go wcale słychać podczas, dopóki właśnie ta latarka nie zacznie mrugać. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, bo pewnie niedługo będzie atak. Możemy sobie troszkę zbić sanity może. Albo... A dobra, wywołamy sobie atak. Co wy na to? Tego jeszcze nie było. Dobra, klikamy tutaj. Tylko on jest koło mnie teraz. Dobra. Hide and seek. Dobra. Powiedziałam hide and seek. I teraz duch zacznie atak. Jak dobiegnie do zera.
O, widzicie? Już go prawie nie słychać, ale trochę nam mruga. W ogóle nie słychać jego kroków. On jest w kuchni. Chyba, że to... O. Dopiero teraz słychać z powrotem, że tu jest. Dobra, pytanie mam takie. Czy już jest po ataku? Chyba tak. Dobra, zobaczymy. Najwyżej umrę. Tak, jest po ataku. Żeby sprawdzić, czy jest po ataku, należy sobie kliknąć w te pstryczki. Bo wtedy, jeżeli przeskoczy, nieważne czy są bezpieczniki, czy nie, duch po skończonym ataku zawsze gasi światło. Na sam koniec, czyli wszystkie pstryczki lądują na dole. Więc jeżeli klikniemy sobie w taki pstryczek i on będzie chodził góra-dół, to znaczy, że już jest po ataku. Dobra, get an average sanity. Aha, 25, 67%. Dobra, nie będę przedłużać, nie będę głupio siedzieć w miejscu. Także podsumowując, jeżeli mamy mylinga i światło nam mruga pod nami, to znaczy, że i nie słyszymy jego kroków, to znaczy, że to jest myling. To jest taka umiejętność. A, i też tam widzieliście w tym myling, że jest bardzo gadatliwym i aktywnym duchem, także zgadza się jedna część, to, że był aktywny, bo ciągle mi przerywał przecież, no, nie szło nic powiedzieć wam, ani nic wytłumaczyć. Więc to jest to. Natomiast jeszcze jedna kwestia, no to jest to, że jest bardzo wokalny, czyli bardzo gadatliwy, tylko no, nie możemy tego słyszeć po prostu tak o, tylko musimy mieć mikrofon paraboliczny. Mikrofon paraboliczny zbiera takie właśnie nadprzyrodzone dźwięki, no i wtedy my go będziemy słyszeć. Dobra, czy zaznaczyłam? Zaznaczyłam duszka, wszystkie zdjęcia są, także jedziemy, nie ma co przedłużać, tak już mówiłam chyba z 8 razy. No, co? Dowiemy się, czy to rzeczywiście był myling, czy nas jakiś duszek zmylił. Jest i myling, także stówkę za duszka, stówkę za investigation bonus, razy 1, koszt 25, zdjęcia 60, czyli mniej więcej tyle nam wyszło, bo mieliśmy 2 po 10, tak, to jest 20 i 8 razy 5, 40, czyli zgadza się wszystko z naszych obliczeń i ładne 285 expa. Także to by było na tyle w dzisiejszym materiale, natomiast w następnym to będzie taki, można powiedzieć, odcinek specjalny. Zobaczymy, jaki jest challenge mode i będziemy sobie robić ten challenge mode. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!